Cześć! Często momenty, które poprzedzają nasze uzdrowienie, poprzedzają ten moment, w którym jesteśmy uwolnieni od czegoś, co nas zniewoliło, są naprawdę straszne, są ciemne, są pozbawione nadziei. I taką też mamy w naturze, że właśnie przed brzaskiem jest najbardziej ciemno i jest najbardziej zimno. I człowiek czeka z utęsknieniem na ten promień słońca. Wydaje mi się, że już go nie będzie, że już jest kulminacja temperatury chłodnej i właśnie tej ciemności, która nas otacza. No właśnie, i tak jest w dzisiejszej Ewangelii, kiedy ten tuż przed uzdrowieniem człowieka, ten nieczysty duch rzuca człowieka na ziemię i wydaje się, że po prostu już nie ma nadziei, po prostu jest na końcu swoich sił, to już jest śmierć i nic już nie będzie. Ale właśnie wtedy pojawia się to uwolnienie, uzdrowienie. Dlatego wydaje mi się, że należy w naszym życiu mieć taką wiarę i nadzieję, że właśnie pojawi się światło, które rozpromieni tą ciemność, która nas otacza. W takich właśnie momentach musimy mieć tą wiarę, bo niczego innego nie mamy, że to są już ostatnie podrygi tejże ciemności, która nas otacza, tego złego ducha, tego wszystkiego, cokolwiek, jakbyśmy to nie nazwali, bo się zbliża wyzwolenie i światło. I trzeba mieć tą nadzieję. Tak myślę. Cześć.